Dobra, nareszcie powinniście widzieć teraz mój ekran. Potwierdźcie tylko, czy jest ok. Dobra, super, nie ma jak tu zacząć od problemów, ważne, że jest dobrze. Dobra, euro, dolara, jak dzisiaj najważniejsze to, co będzie, to wieczorem jest Fed, więc jeżeli chodzi o to, co na tym posiedzeniu jest ważne i co może zmienić, to już zapraszam na analizę investio.pl, tam szczególnie w poniedziałkowym wykresie tygodnia jest to wyjaśnione. No i z tego powodu dzisiaj istnieje ryzyko, że tak zawsze jak jest wieczorem, że przez większość dnia może być flauta, szczególnie na eurodolarze, no tego nie jesteśmy w stanie przewidzieć, no ale często tak się dzieje. No ale żeby być przygotowanym na różne scenariusze, to no to co teraz widzimy po tym zjeździe tutaj, no to na ten moment to wszystko wygląda jak ruch korekcyjny, więc dopóki nie przebijemy tutaj tego ekstremum, tego minimum, to według mnie dalsze tutaj spadki są możliwe, razem z tym też, co jest prognozowane na dzisiaj wieczór, czyli to, że Fed zaostrzy swoje prognozy względem wzrostu stóp procentowych w najbliższym czasie, to też będzie faworyzować dolara, czyli tutaj powinniśmy zobaczyć dalsze spadki na euro i w konsekwencji nawet przebicie ostatniego minimum, jeżeli faktycznie Fed by tutaj bardzo zaskoczył. No, w krótkim jeszcze tutaj terminie, gdybyśmy przebili jednak ten poziom, o którym mówię teraz, no to kolejny taki zasięg tak naprawdę to jest już ta niepokonana strefa podażowa i tutaj razem z obronioną tutaj równością tych korekt, bo nie sądzę, żebyśmy wyszli powyżej tego poziomu przed dzisiejszym, chyba że coś by się niespodziewanego na rynku stało. Możemy jeszcze tutaj wykreślić mniejszą strefę podażową w tym to będzie moment, w którym notowania powinny reagować, bo jest to miejsce, w którym silne spadki się rozpoczęły. Jeżeli chodzi o funta, też dzisiaj mamy dane, choć one nie powinny znacząco wpłynąć na notowania, ponieważ to jest to wynik głosowania na ostatnim posiedzeniu i tam raczej zaskoczeń nie powinno być. Technicznie to, co możemy zauważyć, że formuje nam się tutaj tak, możemy wyznaczyć formację głowy z ramionami, gdzie tutaj mamy ramię, głowę i ramiona. No i bardziej niż nawet ta linia szyi jest dla mnie ważne, są te dwie strefy popytowe. Wczoraj ta strefa idealnie na danych powstrzymała dalsze spadki. Jak widać, inwestorzy bardziej wierzą dalej Carneyowi o tym, że podwyżki stóp procentowych będą, więc tutaj funt jest dalej faworyzowany I widać, że tutaj jest ciśnienie, żeby znowu biegać wyżej, no ale 1,70 jak do tej pory stanowi no, opór nie do przebicia i tutaj musiało być jakieś pozytywne zaskoczenie, żeby wybić ten poziom. Takim kluczowym momentem na dzisiaj i myślę, że w tym tygodniu jest ta strefa popytowa razem z tym szczytem. Jeżeli ten poziom zostanie wybity, spodziewałbym się dalej idących spadków w okolice tutaj tych poziomów, czyli 1,68, 1,30, no do 1,682. Dziś do tej strefy bym się spodziewał spadku. Jeżeli zostanie przebity szczyt, no to tutaj musiałoby się coś wydarzyć, tego akurat nie zakładam, a nawet jeżeli, no to w moim tutaj planie nie zakładam wybicie, ponieważ to może być tylko kolejne cięcie stop lossów, tak jak było tutaj wybicie niby silną świecą powyżej 1,70, ale zaraz powrót, no bo ten opór jest bardzo, ale to bardzo mocny. Jeżeli chodzi o jeny, no tutaj mamy dzisiaj już mocny ruch do góry i teraz dociera, przynajmniej dolar jen jest na strefie, która jest bardzo ważna, no bo mamy stówkę, czyli równość tutaj tych fal, czyli tak naprawdę równość korek dla tego ruchu spadkowego w połączeniu ze strefą podażową, więc bardzo, ale to bardzo ważny punkt. Jeżeli wrócimy poniżej tej strefy tutaj, tak, poniżej tej żółtej strefy, zasada zamiany biegunów już jest pewien czas, ale te świeczki tutaj, te trzy świeczki w środku wyznaczają lokalną strefę popytową dla tego ruchu, więc jeżeli to zostanie przełamane, no to najprawdopodobniej podążymy z powrotem w okolice tej strefy, czyli zostanie kontynuowany ten ruch spadkowy. Żeby ten scenariusz został przełamany, musielibyśmy zobaczyć pokonanie całej tej strefy podażowej i wtedy drogę tutaj aż do wyższych poziomów, aż do 103 i to tak samo by się tutaj zgrywało z równością względem ostatnich odcinków. Tak, to są okolice tutaj nieopodal 130 przy tych szczytach, ale do tego musimy wybić tą strefę. Dopóki to się nie stanie, no to dalsze wzrosty są naprawdę ograniczone. Jak na razie widzimy, że zaczynamy od reakcji na ten poziom, więc tutaj ta strefa pozostaje kluczowa. Na gdzieś mi euro jen, o. Jeżeli chodzi o euro jena, no to tutaj nie mamy równości, ale jest dosyć podobnie, jeżeli chodzi o strefy, ponieważ testowana jest tutaj kluczowa strefa podażowa razem z minimum kluczowym takim wypadającym, na którym notowania zwykle reagują, jak widać, no jest tutaj dosyć mniejsza walka, tak? Tutaj też widzieliśmy silniejszą świecę, no i teraz ta dynamika troszeczkę, czyli ta dynamika już od dłuższego czasu tutaj jest coraz mniejsza, więc to nie wskazuje na siłę trendu i raczej by wskazywało kontynuować ruch spadkowy. Jeżeli byśmy go kontynuowali, no to dalej zasięgiem jest tutaj te minima, które jeszcze na eurojenie nie zostały ani razu przetestowane od tego czasu, więc to jest tutaj zasięg taki na pewno dłuższy niż dzisiaj, więc nim się nie zajmujemy. A w konsekwencji tutaj przełamania tego poziomu, no to oczywiście naturalnym zasięgiem jest kolejna strefa podażowa, która wypada na bazie. Jeżeli ona tutaj wytrzyma, ta najbliższa, no bo przynajmniej na ten moment tutaj wygląda tak, no, reakcja jest dosyć słaba, no to spadki raczej konsekwentnie tutaj w okolice tych minimów. Australijczyk do dolara, no tutaj widzimy reakcję na tą równość, chociaż ona mi się reakcja nie za bardzo podoba. Jak widać, sama równość jest przebita, ale w mocy nadal jest 112,8, czyli tak jak zawsze mówię, ten poziom, do którego się wybija stop lossy, a nie sam setup, więc w mocy jest jeszcze nadal utrzymany ten poziom. Co więcej, jak zobaczymy tutaj, można się doszukać formacji motyla, tutaj przy 127,2, czyli jeszcze niedobite. Mowa oczywiście o mierzeniu dla takiej formacji. Tak jak mówię, no nie jestem przekonany tutaj do tej reakcji, dla mnie jest dosyć słaba, szczególnie, że widać tutaj jakby tego nie jest idealnie, ale widać odrzucenie tego minimum, tak, wybicie i przejście niżej. Raczej takie sytuacje często wskazują na to, że jednak w konsekwencji podążymy niżej, aniżeli wyżej. Więc tutaj, no jeżeli tak dołem, jeżeli on faktycznie ten poziom padnie, no to ja bym się spodziewał tutaj spadków do 0,930, czyli do okrągłego poziomu, bo tutaj też się znajdują przebite szczyty. No i razem po prostu z tymi pełnymi poziomami, które akurat na Australijczyku bardzo fajnie działają, są bardzo często dobrymi zasięgami. No ale jak widzimy, no, ten nie jest aż do końca przypadkowy i nie jest tylko z tych mierzeń, ale też jest właśnie z powodu ostatniego tutaj szczytu, więc on jest naprawdę kluczowy. Po przebiciu tego myślę, że sytuacja tutaj będzie dosyć jasna i prosta do rozwiązania. Jeżeli chodzi o Nowozelandczyka do dolara, no tutaj jest troszeczkę dwojaka sytuacja, bo jeśli spojrzymy na wykres D1, dlatego mam to zaznaczone prostokątem, że na D1 to wygląda, jakby się tworzyła strefa popytowa do dalszego ruchu do góry, no ale żeby tak się stało, musimy zobaczyć wybicie silną świecą momentu, na razie mamy w niższym interwale prosty trend boczny, który akurat jak widać respektuje horyzontalne poziomy, a to jest o tyle ważne, że on nam będzie zauważyć, kiedy następuje wybicie i kiedy następuje obranie jednego kierunku. Jeżeli będzie to kierunek południowy, no to pierwszym tutaj silnym wsparciem będzie ta <clears throat> przepraszam, ta strefa popytowa, no bo ona jest po prostu książkowa, więc tutaj będzie się można spodziewać praktycznie z pewnością reakcji, nawet jeśli spadki przybrałyby silną formę. Jeżeli wybijemy górą ten kanał, no to zasięgiem oczywiście są ostatnie szczyty i tak naprawdę wcześniej strefa podażowa szerzej zaznaczona niż sam ostatni szczyt. No póki tak nie, no to pozostaje gra na niższych interwałach i tutaj szukanie lokalnych wsparć i oporów. No i najbezpieczniej, tak, dopóki nie jest przebicie, no to szukać oczywiście miejsca do zajęcia pozycji na ograniczeniach tego bocznego trendu. Jeżeli chodzi o dolar Kanadyjczyka, no to tutaj tak naprawdę wciąż gra ta większa równość, no, która tutaj świetnie zadziałała, to było stworzone podwójne dno, wybicie do góry, no ale tutaj ostatnio, tak wczoraj już no, ta para straciła się, jakby ta równość wcale nie jest tak respektowana, jak być powinna. No teraz mamy walkę po raz kolejny o już tą lokalną równość w tym trendzie. Tutaj mamy największą korektę, właśnie na jej wysokości zostało to ta reakcja zatrzymana, spadki jeszcze raz zatrzymana. No i teraz mamy kolejny tutaj test, więc mamy pierwszy opór oczywiście na tych szczytach, tak, czyli jeszcze w formie obrony tych tutaj lokalnych maksimów. Jeśli to zostanie wybite, no to zaraz no niedaleko wyżej, bo tak naprawdę niecałe 10 pipsów znajduje się równość tutaj tych potencjalnych fal z zachowaniem tej geometrii cały czas tej samej, więc ważne miejsce w połączeniu ze strefą podażową robi bardzo ważny opór. Jeżeli to nie zostanie pokonane, no to będzie istniała szansa, że jednak mimo wszystko tylko to jest lokalna korekta i kontynuacja spadku. Inaczej no, sytuacja by wyglądała, jakbyśmy to przebili, tak? Wybijemy lokalną geometrię, czyli lokalny overbalance razem ze strefą podażową, no to by dało sygnał na to, że wzrosty są bardziej możliwe i wtedy byśmy mogli się spodziewać podejścia nawet tutaj w okolice 1,09588. Na indeksach, tak, na SP500 i na DAX-ie, no tutaj sytuacja troszeczkę odmienna, na S&P po tym teście tutaj lokalnej równości z korektą, ze strefą popytową został kontynuowany trend boczny, no jednak jak dla mnie ten trend przyjmuje charakter korekty, a nie kontynuacji, tak, to jest taki typowy ruch trendowy, który da się ubrać w kanał, czyli można też to nazwać we flagę, czyli to raczej wskazuje na to, że ten wcześniejszy ruch będzie kontynuowany. No i tutaj pierwszym takim ważnym dla mnie oporem jest minimum, no i dopiero w konsekwencji ta strefa podażowa, której przebicie całkowicie by unieważniło ten scenariusz spadkowy. Jednak do tej pory nastawiam się tutaj bardziej na szukanie sygnału, na kontynuację spadków i na powrót przynajmniej do tej strefy jeszcze raz popytowej, do tej strefy biegunów. Jeżeli ona by pękła, no to mamy kolejne wsparcie w postaci ekstremum, aczkolwiek no tutaj nie spodziewam się dzisiaj na to miejsce, raczej reakcji na ten poziom i w konsekwencji tutaj jazd do tego poziomu, jednak też no w tym wypadku pamiętajmy, że kluczowy pozostaje Fed. Na DAX-ie, dobra, może zacznijmy, to usunę, żeby było więcej widać, no bo to już moje oznaczenia. Dobra, na DAX-ie mamy dwojaką sytuację, tak? No, raz możemy się doszukać już potencjalnej budowy RGR-a, czyli głowy z ramionami w tym miejscu, gdzie tutaj byśmy mieli ramię, głowa i teraz budujemy prawe ramię. W połączeniu tutaj, że ten minimum wypadło na ważnym miejscu, bo na ostatnim szczycie, czyli takim kluczowym poziomie, którego przełamanie by tak naprawdę uaktywowało tego RGR-a, nie ta linia szyi, tylko ten poziom. I na ten moment wygląda, że możemy tutaj przynajmniej do testu tego poziomu wrócić, bo tutaj mieliśmy właśnie, miałem już oznaczoną ładną korektę prostą, nieidealną, ale bardzo bliską, po której nastąpiły dynamiczne spadki. No teraz mamy odreagowanie, więc teraz pozostaje kwestia, czy wybijemy ten ostatni szczyt, czy jednak już zaraz będzie po otwarciu, będzie kontynuacja tutaj spadku. Jeżeli, no raczej mówię, tak ten test tego poziomu wydaje mi się bardzo prawdopodobny, jednak gdybyśmy dzisiaj poszli do góry, no to ja w takim wypadku spodziewałbym się tutaj reakcji przy poziomie przy setce, bo raz, że ta setka wypada no tutaj nam naturalnie przy ostatnim szczycie, łączy się z 88,6. No i też pamiętajmy, że też zawsze na poziomie, jeżeli miałby to być RGR, to zawsze te prawe ramię ma duże prawdopodobieństwo uformowania się na poziomie podobnym jak lewe ramię, więc tutaj mamy kilka możliwych punktów, kilka, że tak powiem, aspektów, które nam wskazywało na punkt zwrotny, więc tego bym oczekiwał. Jeszcze tutaj było tylko szybkie pytanie o euro Australijczyka, no to już możemy to jeszcze zobaczyć, chociaż nie mam akurat tutaj tego przygotowanego, ale dobra, możemy na tą jedną walutę zobaczyć.
No bo akurat tam było bardzo ciekawie, szczególnie w poniedziałek. Tu akurat to nie są już moje tutaj oznaczenia, no, znaczy moje, ale starsze. No więc tak, to mieliśmy właśnie w poniedziałek, mówię, że jest ciekawie, bo wybiliśmy takiego bardzo prostego do zobaczenia RGR-a, czyli głowę z ramionami, gdzie no ja nie jestem akurat jakiś super zwolennikiem tej formacji, ale na Australijczykach ona naprawdę bardzo fajnie działa i no dosyć, że tak powiem, no prosty i czytelny sposób. No i teraz tak, po wybiciu osiągnęliśmy tak naprawdę pierwszy zasięg dla niej i testowany jest tutaj ten poziom maksimum, który stanowił ważne wsparcie wcześniej. Jak widać, tutaj była reakcja. No i teraz oczywiście to już nie jest na ten mniejszy test, tylko tu jest, no, chodzi o ten poziom, tak? To jest test tego poziomu i tutaj, no jak widać, kupującym brakuje sił, więc jest możliwe, że nastąpi tutaj odpoczynek. Jeżeli tak by było, no to tutaj zasięgiem będzie tutaj test linia szyi. Gdybyśmy pokonali ten poziom, tak, gdyby on pękł już teraz w najbliższych godzinach, no to dalej bym się spodziewał starcia do 1,4, tak dotąd, do 1,458, czyli jeszcze 50 pipsów wyżej, po czym no, według mnie już powinna wystąpić korekta tych wzrostów. To będzie wszystko na analizę, więc dziękuję Wam bardzo za obecność. Jutro już standardowo Marcin z Patrykiem, a ja zapraszam w niedzielę przed otwarciem rynków na analizę całotygodniową i powodzenia dzisiaj w handlu. Trzymajcie się, dużo pipsów.